Znajdujemy się na greckiej wyspie Rodos, w stolicy tej wyspy, noszącej też imię Rodos. Spacerujemy wokół historycznego portu Mandraki. Jest to wschodnia część miasta. Prawie wszystkie monumentalne budowle wzniesione wokół portu są w stylu architektonicznym typowym dla faszystowskich Włoch. Nad pięknym bulwarem nadmorskim stoi siedmiokątny budynek hali targowej Nea Agora z czasów okupacji włoskiej, wzniesiony według projektu architekta Florestano di Fausto na miejscu dawnego tureckiego bazaru. Obok stoi zbudowany w stylu gotyckim kościół Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, Ewangelizmu, który jest trójnawową bazyliką ozdobioną przepięknymi freskami wielkiego greckiego malarza Fotisa Kontoglu. Obok kościoła wznosi się wysoka dzwonnica, a tuż za nią stoi imponująca dwupiętrowa siedziba prefektury Dodekanezu, zbudowana w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym w stylu eklektycznym. Wschodnia fasada budynku, dawnego pałacu gubernatora, ozdobiona jest wykładziną z czerwonego kamienia i ostrołukowymi arkadami. Za prefekturą znajduje się Plac Wolności, otoczony budynkami ratuszu i Teatru Narodowego. Za siedzibą teatru stoi marmurowy posąg Matki dłuta nowogreckiego rzeźbiarza Christosa Kapralosa.
Na zachód od Placu Wolności wznosi się jeszcze piękny meczet Murada Reisa, otoczony ogrodem z cmentarzem tureckim, na którym w siedemnastym i osiemnastym wieku chowano wielu wybitnych muzułmanów, prowadzących na Rodos żywot wygnańca. Na północny zachód rozciąga się plaża miejska pokryta delikatnym piaskiem. W tym miejscu stoi rodyjskie kasyno, mieszczące się w hotelu Rodon, zbudowanym w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Na północnym krańcu plaży znajduje się zabytkowy budynek akwarium, wzniesiony w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w miejscu, gdzie Morze Egejskie spotyka się z Morzem Śródziemnym. Na południe od akwarium rozciąga się wybrzeże z piaszczystą plażą i rośnie sto palm. Na końcu widzimy pomnik mistrza olimpijskiego Diagorasa, najsłynniejszego sportowca pochodzącego z Rodos, pięściarza, który jest wzniesiony przez swoich synów, również sportowców i pięściarzy.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.